Dzień dobry Państwu, kochane dzieci. Pracownicy Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck wpadli na taki pomysł, żeby poprzez media prowadzić zajęcia, zajęcia z edukacji regionalnej i mam przyjemność takie zajęcia poprowadzić. Dzisiaj, kochane dzieci, specjalnie dla was, dla dzieci z Kaszub, które uczą się języka kaszubskiego, dla pań, które prowadzą zajęcia z edukacji regionalnej, dzisiaj zaprezentuję Państwu instrumenty ludowe kaszubskie. Stare kaszëbsczé instrumentë ludowé. Jô mdã gôdôł troszkã pò kaszëbskù, a troszkã pò pòlskù, żebë mie wszëtcë rozmielë. Otóż zachowały się trzy instrumenty ludowe kaszubskie, najstarsze instrumenty ludowe kaszubskie. To są takie instrumenty jak burczybas. Burczybas. Jest to beczka drewniana z końskim włosiem, na które się polewa wodą. I taki instrument używany jest już od wielu, wielu lat na Kaszubach. Beczka drewniana. Drzewianô beczka i kóńsczi ògón, sztëczk kóńsczégò ògòna. Ale żeby grać na takim instrumencie, końskie włosie trzeba zmoczyć wodą. Ja tutaj mam w dzbanuszku wodę. O, już zaczyna. Bez wody nie zagralibyśmy. Tylko jedna osoba trzyma, druga gra. I w kapelach kaszubskich ludowych jeszcze dziewczyna w pięknym stroju kaszubskim polewa wodą i gra na tym instrumencie. Ja mam takie dwa instrumenty, dwa burczybasy. Zapamiętajcie, kaszubska nazwa, przepraszam, polska nazwa burczybas. O, to jest taki, tutaj jest, to denko jest drewniane, a tutaj mamy ze skórą. Czyli na tej skórze moglibyśmy grać jak na bębenku. Ale że jest to instrument burczybas, to gramy.
Trzebitczi za niã dôł, przewiązelë jã do wòza i taczi klopòt miôł. Hej! Bór czy bas, zapamiętajcie. Kiedyś miałem takie spotkanie z dziećmi, opowiadałem o instrumentach ludowych kaszubskich. Wtedy mój kolega grał na akordeonie i pytam się dzieci: kochane dzieci, czy akordeon jest instrumentem ludowym? Większość dzieci powiedziało tak, bo używany w kapeli ludowej. Otóż nie. Akordeon nie jest instrumentem ludowym. Instrumenty ludowe to są instrumenty własnoręcznie wykonane przez amatorów. I dawniej, jak pastuszek pasł krowy albo gęsi, wystrugał sobie taką fujarkę drewnianą, pasąc gęsi, siedział sobie, grał na tej fujarce i tą fujarkę możemy nazwać instrumentem ludowym. Ja też kiedyś pasałem krowy, gęsi i też robiliśmy sobie takie trąbki z kory wierzbowej. Piękne takie instrumenty ludowe i w ten sposób się bawiliśmy. Później zadałem dzieciom pytanie, łyżki stołowe, takimi jak jemy zupę. Jeżeli ktoś gra na takich łyżkach stołowych w kapeli ludowej, czy te łyżki możemy nazwać instrumentem ludowym? I padła odpowiedź: tak. Ja mówię: nie, bo są fabrycznie wykonane. Jeżeli ktoś sobie wykona łyżki drewniane, wystruga sobie łyżki drewniane i gra na tych łyżkach, to te łyżki możemy nazwać instrumentem ludowym, bo są własnoręcznie wykonane. I na takich łyżkach drewnianych też dawniej na Kaszubach w kapeli ludowej grywano. Wystarczyła harmonia i dawniej, jak mi dziadek opowiadał, klepisko zamiecione, harmonista grał na harmonii, drugi instrumentalista ludowy grał na łyżkach drewnianych i ludzie się bawili. Był tak zwany śrum. Teraz to się mówi dyskoteka, a dawniej Kaszubi mówili śrum. Ja wam zagram teraz na łyżkach drewnianych, ale ja mam też organki ustne, zwane też po kaszubsku bremza. Na organki ustne pò kaszëbskù sã gôdô bremza. I w Gnieźdzewie je bremzowanié, takô impreza Kaszëbsczé bremzowanié. Pò rôz piąti sã òdbéł w zeszłim rokù, latos më nie wiémë, ale më mómë taką nôdzejã, më wierzimë w to, że koronawirus gdzes tam pùdze dalek w mòrze, a më Kaszëbi sã bdzemë dali bawilë.
No jo, Puck so graje na łyżkach. Kochani, przez minutę mógłbym nauczyć każdego grać na łyżkach. Nic trudnego. Jest to jeden z takich najlepszych instrumentów, bo bardzo szybko można się nauczyć. Malutkie dzieci, kiedy były zimowiska, prowadziłem takie zajęcia też, nauka gry na instrumentach ludowych kaszubskich i tutaj dzieci w Żelistrzewie w Domu Kultury, przyszło pięcioro dzieci na to spotkanie. I te dzieci powiedziały: „Panie Józefie, ale my byśmy chcieli chodzić na takie zajęcia częściej do pana”. I założyliśmy zespół, zespół taki dziecięcy i te dzieci grają na instrumentach ludowych kaszubskich. Koronawirus przeszkodził nam. Mieliśmy występ w Strzelnie, w szkole. Mieliśmy mieć występ 18 marca we Władysławowie w szkole numer 2. No niestety nie mogliśmy pojechać ze względu na koronawirus, ale pozdrawiamy dzieci i młodzież, panią Danutę Bazechowską ze szkoły numer 2 z Władysławowa. My na pewno do was dotrzemy i przyjedziemy z zespołem dziecięcym do Władysławowa. Kochani, kolejnym instrumentem ludowym kaszubskim, chyba najbardziej znanym, to jest ten instrument. I ten instrument nazywa się diabelskie skrzypce. Dawniej ten instrument nazywał się pobrzękacz. Był to taki kij pasterski z takimi blaszkami, dzwonkami, kolorowe wstążki i instrumentalista ludowy uderzał tylko jedną ręką. I grał. On miał najlepiej na weselu, bo on mógł sobie od razu coś konsumować, mógł sobie coś jeść albo sobie coś wypić i grał na tym instrumencie. Natomiast ten instrument powstał też dosyć dawno i od dawna jest używany we wszystkich kapelach ludowych kaszubskich. Ten instrument nazywa się, zapamiętajcie, diabelskie skrzypce. Pò kaszëbskù diôbelsczé skrzëpice. To jest instrument perkusyjny.
Tata kùpił kòzã, trzë dëtczi za niã dôł, przëwiązôł jã do wòza i taczi klopòt miôł. Jedze kùksa, jedze, tobaczkã zażiwô, òbzérô sã za kòzą, wejle, diôbeł sã ùrwôł. Diabelskie skrzypce. I kolejnym instrumentem ludowym, myślę, że najstarszym instrumentem ludowym, to jest ten instrument. Jak pokazuję dzieciom, kolonistom na przykład, to chłopcy mówią: „Ła, kij bejsbolowy. <laughs> Kaszëbsczi kij bejsbolowy”. Nie, to jest piękny instrument ludowy kaszubski. Ten instrument nazywa się bazuna. Bazuna pò kaszëbskù. Instrument bazuna. Je taczi zespół Bazunë z Żukowa. Piękny zespół, chtëren pòzdrôwióm, i nazwa sã wzãła òd tegò instrumentu. Wspaniały instrument ludowy. Kochani, dawniej jak rybacy wypływali na morze takimi łodziami, na Môłé Mòrze, czyli na Zatokę Pucką, to zabierano bazuny. I podczas nocnego połowu, kiedy była gęsta mgła, zła widoczność, żeby te łodzie się nie zderzyły, dawano sobie sygnały. Kiedy syn rybaka miał 12 lat, jak opisuje pisarz, znany pisarz kaszubski, zwany kronikarzem spod Rozewskiej Blizy, Augustyn Netzel, pisze, że jak knôp miôł 12 lat, to już ciągnął wiosła. I Augustyn Netzel, mając 12 lat, już uczył się tego rzemiosła rybackiego. I wtedy zabierano bazuny i właśnie chłopak miał takie zadanie, podczas mgły grał na tym instrumencie. Ale bardzo często, jak pisze Józef Ceynowa, świętej pamięci Józef Ceynowa, pisarz pochodzący z Połczyna, pisze, że pasterze nawet używali też bazuny. Krowy, kiedy jesienią na płotnickich łąkach, a płotnickie łąki leżą od Pucka aż po Werblinie, aż jeszcze dalej nawet pod Karwie. Wtedy jak krowy zbłądziły, to oni dawali sygnały. I krowy, pastuszkowie jak grali na bazunach, to krowy przyszły do nich, bo krowy myślały, że wołają, wiedziały, że pastuszek woła je.
<laughs> Jakbë krowë wëłë. I wtedy te krowy wracały z powrotem do pastuszka. Bardzo piękny instrument ludowy kaszubski. Bazyna, zapamiętajcie. Żegna się z wami Józef Roszman. Wszëtczégò bëlnégò.